Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Kolejny raz gościem Radia Głos jest pani Maria Pańczyk, którą możemy nazwać naprawdę pasjonatką pobożności ludowej zapisanej na Kociewiu w kapliczkach, krzyżach. Przypomnijmy, że na warsztacie pani fotografii, poznawania i badania historii tych miejsc, tych obiektów mamy ile?
dwieście dziesięć obiektów w tej chwili.
To jest niesamowity trud. Od jak dawna trwa?
Historia czy przygoda z poznawaniem Kociewia, choć jestem rodowitą kociewianką, ale poznanie tak dogłębnie Kociewia poprzez krzyże i kapliczki zaczęła się w marcu dwa tysiące osiemnastego roku.
To już kawałek drogi.
Tak.
Kawałek drogi życiowej. Pani Maria dzieli się z nami pewnymi tylko historiami, no bo nie sposób ująć wszystkie. Już się cieszymy na to, że będzie książka.
Tak, mam nadzieję, że mi się uda, a wierzę w to. Mhm. Więc jak będzie, na pewno y, spotkamy się, porozmawiamy i opowiemy o niej.
Tak jest. A na dzień dzisiejszy po pierwszej audycji, która, która została też tutaj zrealizowana w Brzeźnie Wielkim, przy tej kaplicy Matki Bożej, gdzie wspomnieliśmy też kaplicę w Rożentalu. Dzisiaj o kolejnych na Kociewiu, chociaż z okolic Pelplina, tak?
Tak. E, chciałabym opowiedzieć o figurze Matki Bożej, która stoi w, na Rudnopolu, jak to Pelpliniacy mówią. Rudnopole jest to osada, którą mijamy jadąc z Pelplina do Rudna i po prawej stronie w cieniu drzew stoi przepiękna figura Matki Bożej z dzieciątkiem na ręku. Są w koronach. W dwa tysiące dwudziestym roku została odnowiona przez panie, które się tam opiekują tą kapliczką, figurą. I tutaj chcę też napomknąć właśnie, że nie jest to, mimo że historia danego obiektu sięga dawnych lat, ale ta, to się dzieje. Cały czas się dzieje wiara w Matkę Bożą, modlitwy do niej, nabożeństwa majowe. I, i to widać, tak, w, w rozmowach, kiedy rozmawiam z tymi osobami, które się opiekują. Zresztą też miałam przyjemność być na nabożeństwie majowym w Małych Walichnowach, więc to się dzieje. A wracając do figury Matki Bożej, ona prawdopodobnie powstała po tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Wtedy była to Ziemia, majątek rotmistrza Klemensa Zielińskiego, który ją tam postawił. Bardzo ciekawa historia. Oprócz tego, że już wspomnę, że kiedy on ją postawił, by, Matka Boża stała na postumencie w kształcie walca. W tej chwili to już jest prostokąt, trapez, w każdym bądź razie um, ostre zakończenia. I to już było po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym pracownicy postawili z powrotem tę Maryję, która była schowana w czasie wojny, a Niemcy jak weszli w trzydziestym dziewiątym, to z pewnością była celowe, było niszczenie, burzenie na, nie tylko pewnie na Kociewiu tej małej architektury sakralnej, więc pod młot szły właśnie kapliczki, zrzucane były krzyże. Tak samo to spotkało i figurę na Rudnopolu, ale <clears throat> właśnie robotnicy schowali tę figurkę i w czterdziestym siódmym została postawiona już na nowym cokole. Chciałabym, i tu się będę posiłkowała tekstem, przeczytać kilka informacji o właśnie o rotmistrzu Zielińskim, o którym no, trzeba wiedzieć, że był naprawdę zasłużoną postacią. I więc pozwolę sobie tutaj powiedzieć, że jak donosi źródło historyczne, jakim jest urzędowy spis abonentów sieci telefonicznej, wydany w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku przez Okręgową Dyrekcję Poczt i Telegrafów w Bydgoszczy, Klemens Zieliński zapisany został pod numerem piętnastym następująco. Zieliński Klemens, rotmistrz osiemnastego Pułku Ułanów, dzierżawca domeny Rudnopole. I o tym napisał pan Bogdan Badziąg, też regionalista kociewski, w Informatorze Pelplińskim, historia w książce telefonicznej zapisana. Jako że prowadzę tę stronę na Facebooku moją kapliczkę, kapliczki i krzyże na Kociewiu, tam do, właśnie do tej figury odniósł się wnuk, żyjący wnuk, wnuk Klemensa Zielińskiego, pan Mieczysław Fryza. I on pisze w ten sposób. Rotmistrz Klemens Zieliński jako jeden z czterech organizatorów Pułku Ułanów, później nazwanego osiemnastym Pułkiem Ułanów Pomorskich, przyłączał do macierzy tereny Pomorza, w tym Toruń. Brał udział w ochronie lokali plebiscytowych na Warmii. Jako oficer w stanie spoczynku zgłosił się na ochotnika w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku do swojego pułku do Grudziądza, po czym brał udział w walkach z Niemcami w pułku utworzonym z rezerwistów. Po powrocie z wojny do Rudnopola został tam już niemieckiego zarządcę, potem został uwięziony w Stutthofie, następnie w Oranienburgu i tam też został w czterdziestym roku zamordowany.
Także, <clears throat> przepraszam, historia przeciekawa i samej figury, i samego miejsca, i osoby, która właśnie postawiła, tak, czyli rotmistrza Zielińskiego.
Jeszcze zmieścimy na pewno, może nawet nie jedną kapliczkę, jeszcze gdzie zaglądamy w naszej dzisiejszej wędrówce z kapliczkami po Kociewiu.
Tak, proponuję teraz podróż do Bielawek. Tam przed domem, bramą właściwie Domu Pomocy Społecznej dla Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej intelektualnie stoi kapliczka Matki Bożej Bolesnej. Ona powstała z inicjatywy Zgromadzenia Sióstr, które prowadzą dom, a to są, jest to Zgromadzenie Sióstr Benedyktynek, Samarytanek Krzyża Chrystusowego. I dwudziestego października dwa tysiące trzynastego roku ta kapliczka została poświęcona przez ówczesnego biskupa pomocniczego księdza Wiesława Śmigla. I na niej też mamy modlitwę, którą, pod którą podpisała się matka Wincenta Jadwiga Jaroszewska, matka tego, tak, założycielka i pierwsza przełożona generalna Zgromadzenia Sióstr. I mamy właśnie wewnątrz kapliczki, mamy, <clears throat> powiedzielibyśmy, pietę tak naprawdę, tak, Matkę Bożą, która trzyma na, na ręcach, tak, rękach ciało Chrystusa. Jest ona też oto okolona metalowym ogrodzeniem i też często, często tam widuje się ludzi, którzy się tam modlą przy tej kapliczce.
Jeszcze możemy zajrzeć w jedno miejsce, ponieważ tych, przypomnijmy, pani Maria Pańczyk ma opracowanych już dwieście dziesięć, kolejne są w drodze i publikacja w drodze, która nam to wszystko y, pozwoli y, poznać.
A możemy. Tak, teraz proponuję wybrać się do Gniewa. W Gniewie tuż przy wyjeździe właściwie z Gniewa, bo lepiej widać tę kapliczkę Matki Bożej wyjeżdżając przy ulicy Lipowej, tuż do drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden, przepiękna w kolorze takim czerwono-brunatnym, pięknie odrestaurowana kapliczka Matki Bożej. I tam ona, tak jak już ksiądz pytał o, o to, jakie, z jakiej inicjatywy, jakie były powody powstania, więc ta kapliczka powstała w podziękowaniu za powrót wielu gniewian z pierwszej wojny światowej. E, oczywiście też ona powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, poświęcił ją ówczesny ksiądz Ro-, Ignacy Rosentreter. No i jak już wspomniałam, też hitlerowcy burzyli te kapliczki w trzydziestym dziewiątym, także i ta została zburzona, ale znów się historia powtarza. Ocalała figurka Matki Bożej, więc została ukryta przez miejscowych gniewian I dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku ym, znowu stanęła na swoim miejscu, a samą kapliczkę ufundował piekarz z Gniewa, pan Edmund Budzik. I w czterdziestym siódmym została oczywiście poświęcona przez księdza Tadeusza Bartkowskiego. Tutaj też może dodam a, legendy o tym miejscu, ponieważ legenda głosi, że przed wiekami w tym właśnie miejscu stał kościół świętego Jerzego, a przy nim znajdował się szpital dla osób zakaźnie chorych. Ale inna legenda też głosi, że z tego miejsca prowadziły podziemne drogi do zamku. Dziękuję bardzo. To tyle na temat Gniewskiej kapliczki.
Jeszcze coś dzisiaj damy radę? Jeszcze mamy na podorędziu, tak, jeszcze jedno miejsce.
Jeszcze mamy jedną, jedną, tak, i do Morzeszczyna zapraszam.
Zaglądamy, a no właśnie, i za chwilę na zdjęciu też to zobaczymy.
A więc nie właściwie Morzeszczyn, ale gmina Morzeszczyn, a w niej Nowa Cerkiew, przepiękna wieś kociewska, w której przy kościele stoi, powiedziałabym, nietypowa kapliczka Matki Bożej, bo zazwyczaj właśnie mamy segmenty poszczególne jakby prostokątne, a tu mamy w kształcie walca i nie z czerwonej cegły, a jest z jasnej cegły wypalanej.
Gmina.
Jest to, jak się dowiedziałam, <clears throat> już rzadki materiał, który można otrzymać, żeby powiedzmy czy postawić, czy, czy doprowadzić do renowacji. Ale wracając do, do samej kapliczki, więc też w okienku stoi Matka Boża. I tutaj wiem, jaka, jaka była intencja postawienia tej kapliczki. Otóż trzeba nam wiedzieć, że na Kociewiu też byli mieszkańcy, właśnie mieszkańcy Nowej Cerkwi, nie wiem skąd, ale tu na pewno oni uczestniczyli w Powstaniu Styczniowym. I właśnie to jest podziękowanie, wotum takie dziękczynne za szczęśliwy powrót z powstania. <coughs> Przepraszam. Ale chciałabym też połączyć tutaj e, historię e, tej kapliczki z stojącym obok kościołem. Kościół ów e, pierwszy stał drewniany, przeżył dramat, ponieważ spalił się. Dopiero w osiemnastym wieku powstał ceglany kościół i tutaj też jest nawiązanie do tego, że było w Pelplinie opactwo cysterskie. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w tym kościele został pochowany Maciej Prądzyński. Któż to był? To był przeor w zakonie naszym w Pelplinie cysterskim i wtedy, kiedy dochodziło do kasaty zakonu, Celowe działania, tak, Prusaków, tudzież króla Fryderyka Pruskiego, który uważał no, nasze opactwo pelplińskie za gniazdo, że tak powiem w cudzysłowie, światłości, oświaty, wykształcenia, polskości, patriotyzmu, więc to dokonał zniszczenia, ale został właśnie już, że tak powiem, przeor Maciej Prądzyński, który de facto w ostatnim jakby czasie pełnił funkcję opata. A potem już przeszedł pełnić obowiązki proboszcza w kościele właśnie w Nowej Cerkwi i, i tam spoczywa. Co ciekawe jeszcze, jeśli chodzi o kościół w Nowej Cerkwi. W czasie drugiej wojny światowej e, mieszkańcy Nowej Cerkwi zbierali łuski od naboi i one znajdują się w Żyrandolu, w kościele. Tyle ciekawostek, jeśli chodzi o kapliczki. Jest ich mnóstwo, ale mam nadzieję, że Państwa zainteresowałam tematem kapliczek, tym bardziej, że mamy maj, miesiąc Maryi. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Pani Maria Pańczyk była gościem poranka w Radiu Głos, aby no, nam przybliżyć być te miejsca, obiekty, których i historia, i pobożność, i tradycja, ale i żywy dzisiaj też Kościół, gromadzą się wierni na modlitwie, ciekawe obiekty architektoniczne, ciekawie, tak jak tutaj przypominam, nasze spotkanie dokonało się w Brzeźnie Wielkim przy kaplicy Matki Bożej, które świadczą, że w tych miejscach, gdzie idzie człowiek, sobie postawił właśnie znak, że Bóg czuwa nad nimi, że czuwa Maryja i przez to chyba ten duch bardziej był uwznieślony. Dziękujemy bardzo za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.